Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undec, witam was wszystkich bardzo serdecznie w sto czterdziestym trzecim odcinku z The Sims cztery Nowe Życie. Moi drodzy, Zuzka i Paweł, tak, yy, proszę bardzo, robią sobie tutaj projekty szkolne i jakby w ostatnim odcinku zaczęli, w sensie w poprzednim odcinku zaczęli, jeszcze ich nie skończyli, natomiast yy, no oni cali przemokną, słuchajcie. No ale trudno, no słuchajcie, nauka czasem wymaga poświęceń, także w tym wypadku jakby najbardziej to się sprawdza. Dawid ma niedługo urodziny. Z tego co widzę, czy to będzie, to będzie chyba jutro? Tak, to będzie jutro, więc może słuchajcie, w dzisiejszym odcinku się uda zrobić te urodziny. Pytanie jest takie, czy Martyna jutro ma wolne? Ona ma teraz prackę. Kurczę, zobaczcie, ona też jutro idzie do pracy. A Jesus? A Jesus ma wolne. To idealnie, to zrobimy Dawidowi urodziny trochę szybciej yy, niż tam, wiecie, wieczór. No i cała rodzina będzie na imprezce. Fajnie. Bardzo mnie się to podoba, okej. Ty, moja droga, poszłaś... Aha, i pracujesz rzeczywiście ciężko. Hes tutaj sobie wypoczywa przed telewizorem. I bardzo dobrze niech sobie wypoczywa. O! Widzę, że Paweł już się... Już się napracował. A czy ty ten projekt zrobiłeś do końca, czy tak średnio? Bo ja nie wiem, nie wiem. Nie mam pojęcia. Zabawa mu spadła. A to czemu ty oglądasz? Nie no, to chodź do ojca, oglądaj. No co ty tak się izolujesz bez ojca, bez w ogóle niczego? Zapraszam tutaj. Oglądaj aktualny kanał, chodź. A Zuzka jak? Nie wierzę, ona bardzo dzielnie dalej to... To wiesz co, zostaw to na razie. Aha, i ona w tej rekrutacji... To wiesz co, nie, po, poczekaj, bo ja bym chciał, żebyście byli razem na studiach, to może jeszcze nie bierz tej rekrutacji w sumie. A proszę bardzo, żebyś sobie skorzystała i też yy, obejrzała sobie aktualny kanał, co by ci trochę zabawy wpadło, no bo jeszcze musicie zrobić lekcję na jutro. No, tak to wygląda, poczekajcie. Ona ma tutaj urodziny, Paweł ma tutaj, bo wiecie co, ja bym chciał, żeby oni na te studia poszli i mm, zobaczymy, czy wyjdzie mi to takie przełączanie się między raz ptakami tutaj, a raz uniwerkiem. Jestem tego ciekawy, bo tak miałem zrobić wcześniej, kiedy właśnie Martyna, Wojtek i Magda dorastali, ale jakoś tak to się rozmyło, tego jakoś nie zrobiłem. To może teraz się uda. Tym razem co robisz? Aha, oglądasz małe dziecko, ale poczekaj, wiesz co, bo ty też... Moment, czy on nie jest głodny? Jezu, on chce siku. Ty go nie... Moment, ty go nie oglądaj. Zostaw. Zostaw i proszę tutaj skorzystać z nim. O, cyk. Dobra, widzę, że Paweł sobie... O, ogląda, zabawa mu fajnie wpadła. A czy szanowna siostra może usiąść? Dziękuję.
No.
Becca Nab.
I dobrze. I sobie siedźcie. Ja zobaczę... Aha, tu mam jakąś szklankę w ogóle. Co? Opieka nad stażystą. Martyna ma za zadanie zająć się nowym stażystą. W jaki sposób powinna do tego podejść? Wyznacz dyżur przy robieniu kawy, przydziel trudne zadania. Myślę, że trudne zadania niech będzie dobrze, bo on jest, słuchajcie, w dobrych rękach. On jest w dobrych rękach Martyny. Jednak podopieczny nie daje sobie sam rady. Martyna musi mu pomóc, poświ- musi mu poświęcić dużo uwagi, ale szef jest pod wrażeniem jej umiejętności pedagogicznych i ma też poprawa oceny mała i jakaś charyzma czterysta osiemdziesiąt. Nie wiem, co oznacza charyzma czterysta osiemdziesiąt, ale no niech będzie, no. Niech będzie charyzma czterysta osiemdziesiąt. Czy ty młodego tam siusiasz? Siusiasz. Bardzo się z tego cieszę. Zabawa tutaj jest ok, tutaj jest ok. Ok, to zostaw to. Zostaw to. I moja droga, e, weź sobie najpierw ty resztki i zaraz weźmie sobie Paweł resztki. A, pa a słuchajcie, Paweł do, do łazieneczki biegnie. Tylko tutaj chyba jest zajęte. Czy ty zamierzasz skorzystać przy nich? Żeś wypędził ojca jeszcze. No wiecie co? To był skandal. Przecież ojciec uczy młodego. No, e, weź sobie też resztki. Jesus. Nie, nie, nie. Zostaw tą telewizję. Poczekaj, telewizję zostaw. A możesz mu jakby kontynuować z nim e, tą zabawę na nocniku, czy nie bardzo? Przyjazne. Byłoby... Mhm. To wiesz co? A weź go... Weź go poucz mówić tylko zanim, to sobie też skorzystaj, o. Potem to możesz wyczyścić. I w sumie nie podchodź tu, tylko... Mm, właśnie nie wiem, czy mówić, czy chodzić, co by było? Duch Simki o imieniu Oliwia słabnie. Jaka znowu Oliwia? Jej przyjaciele i rodzina nie chcą... Pamięć o niej zupełnie się zatarła. Powinni odwiedzić jej miejsce spoczynku i próbować umacniać. Ale jaka Oliwia? Czy my, czy my znamy, przepraszam, jakąś Oliwię? No tutaj tylko Lukas y, dead. Ale czy my znamy Rangi Akana? A to nie był nasz wcześniejszy sprzątacz? Nie wiem. Tak się... Czekajcie, może Martyna zna jakąś Oliwię? No ona zna Oli... Seniorka, klinika T pozy. Kim Louis. Ale ja jej nie kojarzę, słuchajcie. No gdzieś tam pewnie się musiała przewinąć, ale gdzie? To nie wiem. Młody, dokąd ty człapiesz? Aha, baw się w fotelu. No dobra. To wy sobie pojedzcie tutaj. Czekajcie, tylko chciałem zobaczyć jeszcze.
You're in Nai.
Pomóż przod... Aha, no tak, bo my oczywiście tu utknęliśmy w tym punkcie.
Ah. Blurb. Unyab.
Pomeray Bahira.
Dziecko wypełnia aspiracje, dziecko lubi, lub wnuczek osiąga szczyt kariery zawodowej.
Ringa.
Ojej. To wy, moi drodzy, jak skończycie, to weźcie może sobie mm,
Subao Gaunim. Yadavek.
te lekcje zróbcie, co tylko proszę nie na dworze.
And Pabnu Narble. <laughs> Franj.
Bardzo bym był wdzięczny, gdyby to się nie wydarzyło na dworze. <clears throat> Moment, moment, co ty do niego tutaj? Sprawdź, jak się ma. Dobra, to ty sobie tam sprawdzaj, ale potem możesz sobie... Nie piecz mi niczego. Proszę sobie wziąć resztki. O. Bo turbo zgłodniałeś, mój drogi. O, tutaj widzę, że Wojciech do tej zmywarki wpakował. Zuzka nie. Więc czekajcie, my wpakujemy do tej zmywarki. Chciałbym, bardzo bym prosił. O, super. I zobaczcie, i robią lekcje przy stole normalnie, a nie na dworze. No wreszcie. Wreszcie. A jak tam nasze okazy roślinności, że tak się zapytam? Mhm. Niczego tu nowego nie ma. Dobrze. Nic, tylko się cieszyć, że wszystko jest w porządku. A ty, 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 nie, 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 ty masz jeszcze dużo energii, mój drogi. Wstawaj. Baw się zabawką. Pani Mruczek, proszę bardzo. Nie, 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 bo on potem będzie mi w nocy wstawał albo rano, nie daj Boże.
Binkapa Brew.
Tak dobrze to nie ma. Jesus, czy ty coś potrzebujesz?
Elba Bay. Uh.
Hmm, do pracy niby nie, masz tylko programowanie niezaczęte teoretycznie, ale awans już będzie i będziesz na dziesiątym poziomie kariery.
Ah.
E, dobra, sprzątnij to.
Oh. Yasmis Univer.
Też zobaczcie, jest dwudziesta druga, a wyspani są jakoś tak o dziwo. No dobra, dzieciaki trochę mniej wyspani, wiadomo. Ale dobrze, dobrze, dobrze.
Minnesota Severano.
Bardzo bym chciał, żeby poszli na studia, słuchajcie, bardzo bym tego yy, chciał. Mam nadzieję, że będzie się dało, żeby Wojciech się też... Tfu! Słuchajcie, on wygląda jak Wojtek i wiecznie będę do niego mówił Wojtek, a gdzieś tam w myślach mój mózg mówi, że to jest Wojtek, a to jest Paweł. Jest to Paweł. Nie wiem, co mnie, co mnie ostatnio uderza. Dawid w pełni rozwinął swoją umiejętność używania wyobraźni. O, super! Y, Jesus? Y, co ty tu? Nie, nie, nie. Zostaw kompa. Zostaw kompa. Kompa zostaw, bo, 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 bo. Yy, poruszanie się czy komunikacja? Dobra, nie wiem, może... Hmm. No coś by trzeba było tutaj przedsięwziąć. Ucz mówić, a czemu jest... Aha, no to tylko ucz mówić, chodź. Poucz go mówić, niech sobie trochę poblebla jeszcze. Bleblaj. Zostaw tą panią Mruczek, kitałkę. Idziesz do niego?
Gdzie żeś ty się...
Welcome.
A co ty tu? Pro, proszę do, do małego, do sypialni jego, co to ma być? I ucz mówić. Idziesz, idziesz, no. To dobrze. Cieszę się bardzo.
Blastro Kifa. Exu.
A państwo to, przepraszam, co?
Focus Lekem.
Słuchaj muzyki przez dwie godziny, geniusz muzyczny. Mm.
Miranai.
Przyrządź dwa posiłki w stanie zainspirowania, przyrządź pięć posiłków, wspaniałych posiłków, o kurczę. No generalnie Paweł to tak na razie z gotowaniem to średnio. Jakby tak niby coś tam ma, bo prawie ma drugi poziom, ale jeszcze, słuchajcie, to, to nie bardzo.
Obero Pelfin.
Uczysz go gadać?
Reversal.
No tylko, że on już też się robi głodny. Kurczę, ja myślę, że my dużo raczej nie, nie pogadamy sobie z nim, nie pobleblamy. No bo jak jest głodny, to poczekajcie, ja wyciągnę jakieś jedzenie. Co to jest? Kurczak pieczony. No trudno, chodź, weź sobie porcję. Jesus. Weź porcję. Nie ty! Zostaw to! To nie dla ciebie. To młody ma mieć porcyjkę. I niech sobie... O! Aha, to była ostatnia porcja. No dobrze, rozumiem. Do zmywarki to. Cyk, dziękuję bardzo.
Arabe.
Jezus, czy ty już... Ty już do łóżka? Nie, to poczekaj, zanim jeszcze łuzio, to mój drogi, piękny, proszę bardzo, tutaj jest wanna, do, z której możesz skorzystać. Może z bąbel... Baw się w kąpieli. Z bąbelkami, o. No idź pobąbelkuj trochę sobie. A jak wasze lekcje?
Narfa Winka.
No tak, oni gadają, słuchajcie, i z tych lekcji to wychodzi psinco.
Yanala?
Buster Bood Wafatum Rashim.
Boże, słuchajcie, północ dochodzi, ten jeszcze nie śpi. Jak Martyna wróci, to wszystkich zje po prostu. Z nerwów. Dobra, nie gadaj z nią już, ty też z nim nie gadaj. Róbcie te lekcje i do spania, przecież jutro jest środa, już w sumie dzisiaj jest środa. Kto to przed naszymi oknami chodzi o godzinie północnej? Jakaś tam superstar. No. Praca domowa odrobiona, super, bardzo się z tego powodu cieszę. I teraz tak. Rano się wykąpiesz, śpij, a ty byś mógł tylko sobie skorzystać, Paweł, i do spanka. Cyk. No. Wcinaj to, mój drogi.
Jesus, jak tam? Też się bawi w tej wannie. E, potem możesz sobie do łóżka się już położyć. Dawidku, mój kochany. Czy Dawiduniu już tutaj coś tego gdzieś jakoś? Okej. Tylko co ty zrobisz z talerzem? No ja jestem ciekawy. Pokaż. Na stół położysz? Dobrze, dziękuję. I mój drogi, zapraszam cię serdecznie do spania, bo jest godzina prawie pierwsza. Śpi. A ty jesteś już totalnie wykończony. Ale dobrze, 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 bo będzie, wiecie, pośpimy dłużej rano. A potem jego urodziny i go y, dorośniemy i już nie będzie bleblał, już nie będzie pełzał, tylko będzie dzieciaczkiem, który będzie chodził do szkoły. To będzie fajne. Czy ja słyszę jakiegoś ducha gdzieś? Hmm, nie wiem. Co to za odgłosy dziwne? O, i pozdrawiam serdecznie WhatsAppa. No, do spanka. Wszyscy już poszli spać, tylko nie ty. Młody, pod kołdrę się zawijaj, szybciutko. O, cyk. No, coś gdzieś nas nawiedza, ewidentnie. Tylko jeszcze nie wiem gdzie. I co? I kto? Bla, bla. Co to? No nie no, coś gdzieś gada. Słuchajcie, ewidentnie coś gdzieś gada. No, przecież słyszę, przecież widzę. Znaczy, no nie widzę, ale słyszę. No i co? Nie wiem, gdzieś coś się na pewno unosiło. sto procent pewności. Milion, bańka milion. Dawaj, dawaj. A ty do, z pracy do nie wracasz tak może? To księżniczko? Ej, jeszcze się spóźniła. trzy i pół tysiąca, bardzo dobrze. Bardzo się z tego powodu cieszymy. Okej. Ojej, ty tutaj też zabawa, głód, o, o. To wiesz co, możesz sobie w sumie taką późną kolację zjeść, no bo umówmy się, byłaś w pracy. To sobie trochę podjesz. Chodź. Aha, tam został ostatni kawałek tortu. To trzeba nagotować znowu milion. Jedz! No jedz, na co czekasz? Dobra, i do spanka, moja droga. Bo rano są urodziny Dawidka. Śpij.
Shni
No, kończ to. Co ty z tym tortem się rozprawiasz tu jakoś dziwnie? Proszę bardzo, raz do buzi, no. Dziękuję bardzo.
Martyna, słuchajcie, ma duszę myślicielki dzisiaj. Tak, tak, bardzo spięta do, do spania już. No. I bardzo ładnie. To teraz co? Czekamy, aż ktoś wstanie. Myślę, że Jesus, Jesus, Azuska, no nie tak średnio, słuchajcie, widzę. Wyspani jeszcze. I co, już nikt, nikt nas nie nawiedza? Nikogo nie ma nigdzie? Coś? Nie ma? Nie? Ten? No i mówię, proszę bardzo. Luna. Luna, ty dziadu. To jesteś ty. A ja myślałem, że to Madi. No i dobrze. I już przynajmniej wiemy, co, gdzie... Ja, a co tu się dzieje? A tu rumba jedzie, dobra. Też w sumie już nie pada. To może te projekty skończymy. Co tam tak tryb jakoś wolno działa, ten szybki? Wyspani? No tak kurczę bym powiedział, że średnio. Dobra, wstawaj. Tak, ja wiem, zabawa ci tragicznie spadła, ale trudno. E, cicho, weź sobie gorący prysznic. Paweł, jak tam? Też higiena. To wiesz co, ty byś mógł pójść do łazienki na dole, też pod prysznic, bo tam już Zuzka siedzi. Weź sobie gorący, może w tym czasie zdążycie wszystko zrobić i pójść ładnie do szkoły. Dawidek sobie śpi, śpi sobie grzecznie. Martyna też zaraz... Co oni cię tacy... O Jezus, już w ogóle jaki ranny pta... Proszę bardzo! E, chyba się rumba zapchała. Skorzystaj. Wyrzuć śmieci z niej. I w sumie... Który ty masz poziom gotowania? Bo ja nigdy nie pamiętam. Piąty. No to coś tam możesz przyrządzić, bo fajnie by było, gdybyś trochę porobił też jedzenia. E, przyrządź... Nie, no po prostu gotuj. Po prostu ugotuj. Mm, niech będzie. Raz. I potem też zrobimy może tost francuski. Bo widziałem takie piękne danie tutaj. Tost francuski. Też osiem, proszę bardzo.
Ah.
Osiem tościków jak najbardziej.
Oh. Ooh, Chima.
Mm, cima. Dobra, Martyna sobie śpi. Jesus. O, wziąłeś te śmieci, dobrze. Słuchajcie, nie wiem czy słychać, ale moi sąsiedzi e, właśnie puścili sobie e, głośno jakąś muzę. Nie wiem co leci, ale dudni, więc jak wam dudni, to mamy dance wszyscy, słuchajcie. Po prostu jest duda, duda dance. Teraz, tak.
Czy wy to słyszycie? O mój Boże. Mam nadzieję, że jak będę otrzymał, to nie będzie tego słychać, ale to jest po prostu jakaś... Nie, to nie są... To nie jest, to nie jest jakiś, to nie dudni, to jakieś takie... Jakiś szlagier leci. Co to leci w ogóle? Co za skandal. O! Moja droga do szkoły. Zostaw go z tą radą. Ty do szkoły lecisz, do liceum. Cyk. A ty gdzie jesteś? O, no i razem poszli. Bardzo ładnie. Widzicie? Zgodne rodzeństwo. To i to się chwali. Dobra, ty tutaj trochę pogotuj. Czekajcie, czy wy się możecie... Normalnie, dobra, wy się... A może byś też pozdobywała i pozdobywał trochę przyjaciół, bo wy w ogóle nie macie jakby żadnych tutaj znajomych. Jakichś miłości pierwszych, jakichś romansów, czegokolwiek. Dobra, Dawid śpi. Martyna też śpi, tylko że ta jest zabawa u niej, ta zabawa u niej to jest po prostu, ja nie wiem. Wiecznie ją ta praca tak bardzo eksploatuje, że ona jest wykończona, wykończona, moi drodzy. Na kucheneczkę, o. Jak to się nazywało, co my robimy, bo już nie pamiętam? Nie wiem. Coś na pewno tak, ale nie wiem co. Co to dodajesz? Co to jest? Uuu, nie, ale czy te, te, nie jedz, nie jedz, nie jedz, połóż to. To nie jest na teraz. Zgodnie z lokalnym planem działania oszczędzania wody rozpoczyna się dzień bez wody. Dopływ wody zostanie odcięty na najbliższe dwanaście godzin. Słucham. Jezus został ukarany zgodnie z planem działania oszczędzania wody. W tym tygodniu zużyto za dużo wody. Ta rodzina będzie karana grzywną codziennie, dopóki nie zacznie kontrolować zużycia prądu. No to wody czy prądu? Czekajcie. Bo to jest jakby, wiecie, no, no, dwie różne, woda, a prąd, halo. Rachunki jakby... No nie, i tak mamy zwolnienie. No okej, dobra, karajcie nas, karajcie nas. Niech będzie. Ona sobie jeszcze śpi. W sumie to ty byś mogła, moja droga, już wstać. E, nie, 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 zostaw nas, ani ja, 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 kim jesteśkolwiek tam. Chodź, trochę zabawy ci napełnię, zrobisz zaraz Martynka torcik i będziemy robić urodzinki Dawidkowi, bo ja chciałbym, żeby on w tym odcinku jednak już dorósł, a nie czekać na kolejny odcinek. O. Tost się robi, tylko jak mi weźmiesz jednego tosta do łapy, Jesus, to po prostu ci tę fryzurę twoją zgolę. Nie spal też. To też jest bardzo ważne, żebyś nie spalił, tak? Dopraw, dopraw. Cyk.
Dobra, mam nadzieję, że nie... Nie! Nie bierz porcji. Zosta- zostaw! Połóż tutaj na wyspę piękną naszą. No patrzcie, dziada, no. Chociaż dobra, tą jedną porcję możesz zeżreć. Jedz. Jedz, niech ci będzie. Na zdrowie. A ty co? Na stojąco? A nie, nie, niemożliw na siedząco? Nie bardzo, nie? Bo po co? Dobra, ja myślę, że ty też możesz... Yy, gotuj. Yy, białe ciasto. Chodź. Zrobisz białe ciasto, wetkniemy świeczki, obudzimy młodego. Jest dziesiąta rano, to będziemy od dziesiątej rano już celebrować urodziny. A dlaczego by nie? A dlaczego by nie? I może wiecie co, na kolejny odcinek już go przebiorę tak, wiecie, bez yy, odcinka. W sumie, o, idzie nasz pan sprzątający. Dzień dobry. Widziałem, jajka wjechały. To będzie dobre ciasto. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego tak... Co? Że nie przyjdzie... Jeśli się na to... Co, co, co? Pewnie zastanawiasz się, dlaczego tak... Su... O to właśnie chodzi. Wszyscy tak dobrze o tobie mówią, że nie przyjdzie im do głowy, że jesteś tajną agentką. Jeśli się na to zdecydujesz, na początek proponujemy pozycję głównej detektyw, ranga piąta. A no i oczywiście też ma... Ale przepraszam bardzo. Czy ty...
Omo.
No właśnie. Członkini tajnej jednostki, dziesiąty poziom, simka w czarni plus dwa.
Wash. Tombra Bumcaro. Banjib.
Więc o co im chodzi? To ja nie wiem. Robisz... A, piekarnik. Dobra, robisz, robisz, robisz. Dobrze, robisz. Rób, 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 bo zaraz Dawidek będzie miał urodzinki.
Simona Saro. Buquam Kra.
Jaka buonasera? Jesus, ja wiem, że ty masz korzenie jakieś tam y, hiszpańskie czy jakiekolwiek, ale ty wiesz.
Wef Wef. Benu Siblurf. Koba. Genuit Siplan. Sabe. Tomoda.
Dobra, wetkaj tu... We, wetkaj.
Abinorio.
Wetknij świeczki.
Aragaba Abinor.
No, postaw. E, tutaj świeczki urodzinowe. Chodź, mój drogi. Podejdź tu. On chyba nie będzie mógł sam zdmuchnąć, prawda? Postarz Sima, o. Postarz Sima. Nie no, ciebie chcę postarzyć. Poproś o pomoc, o. Poprosisz Martynkę o pomoc w zdmuchnięciu śmieczek, śmieczek. Swoją mamunię. Tylko czekajcie, bo oni tak się... Aha. Dobra, ona po niego idzie. A Jesus... A Jesus co? A Jesus, podejdź tu. Co ty na tych schodach stoisz? O co ci chodzi? Dobra, on gdzieś leci. Ja nie wiem, ja nie wiem, czy ja dobrze zrobiłem, słuchajcie, bo chyba za dużo naklikałem. Poproś o pomoc Martynę.
Zostaw te, co ty? Zostaw te ciasto! No przecież go palnę zaraz. Zostaw ten tort! On jest nienormalny. Oddaj to.
Yes. Female.
Dobra, no, proszę bardzo. Dmuchamy w świeczulkę.
Ada.
Apoborkna!
Oh, Feliza.
I pan pokojówek się załapał, który nam schował tort oczywiście.
Wadida. Ooh, Barig.
Urodziny, urodziny. Urodziny, urodziny. Ciekawe, na kogo Dawidek... O! Widzę, po Jesusie ma włosy. E, dzieciństwo. Czeka cię nieograniczona kreatywność, łamanie wszelkich zasad i wybuch złości. Pora zacząć zabawę. Społeczne dwa, motoryczne jeden, kreatywne dwa i umysłowe. Okej. E, pójdźmy w kreatywność. Fenomen artystyczny. I możemy dać, że jest śmiały. O, wow! Ale żeż masz strój, mój drogi! Do kogo? Co ty masz taką dziwną... Ej, on jakoś taką pociągłą twarz ma. Co mu się stało z twarzą? On jest taki, słuchajcie, trochę wymiksowany. Dawid może się spodziewać prezentu od, od Simki o imieniu Magda. Podarek powinien wkrótce trafić do jego skrzynki pocztowej. O! Madź, ciocia Madzia wysłała prezent! Ale czad. No dobra, pokaż mi się tu, muszę cię zobaczyć, jak tutaj. On jest taki trochę Jesusowo-Martynowy. No okej, niech będzie. A tu coś ten, okej. Nasze drzewo już tak, wiecie, to się pie- pięknie, pięknie się zrobiło. U Wojtka nic. No Magda ma też tego, to, tą małą kin- Kingę. <laughs> Fajnie, fajnie. Podoba mi się to, że tworzymy ten rodowód. Słuchajcie, naprawdę mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba. Patrzcie, patrzcie jak pięknie jest. Patrzcie jak jest pięknie. Czad, naprawdę. No dobra, to słuchajcie, ja go na następny odcinek przebiorę. On w sumie, czy ty? Poczekaj, poczekajcie, po, poczekajcie. Aha, on ma za dwadzieścia godzin lekcję. To nie, myślałem, że już będzie mógł teraz pójść do szkoły. Dobrze, to w takim razie, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Lowki, kiski, besowski, buziakuję was bardzo mocno i serdecznie i słyszymy się za tydzień w kolejnym odcinku. Tak więc trzymajcie się, cześć, no i pa, pa. Czekajcie, bo chciałem jeszcze sprawdzić jedną rzecz, moment. Tak się teraz ogarnąłem. E, czy ja mogę już zapisać na rekrutację? Czy nie mogę na rekrutację zapisać? Poczekajcie. E, uniwersytet? No czemu niemożliw? No ta może, to jest dziwne, nie wiem, nie wiem o co chodzi. No, trzymajcie się, buzi, buzi, pa pa!